Cześć, z tej strony Radek. Północno-wschodnia Polska jeszcze do niedawna była trudno dostępnym regionem dla kierowców. Nie ma tu żadnych autostrad, nie są one nawet planowane, za to kierowcy mogą korzystać z wybudowanych w ostatnich latach dróg ekspresowych, które w większości nie odbiegają znacząco od standardów autostrady. Aktualna sieć dróg ekspresowych w północno-wschodniej Polsce prezentuje się następująco. W całości zostały wykonane drogi ekspresowe S8, S22 i S51. Droga ekspresowa S8 łączy Warszawę z największym miastem w północno-wschodniej Polsce, Białymstokiem. Droga ekspresowa S22 przebiega od Elbląga, od drogi ekspresowej S7 do granicy państwa w Grzechotkach. Na jej końcu usytuowane zostało przejście graniczne z Rosją. Ciekawostka, iż droga ta jest najdłuższą w Polsce drogą ekspresową jednojezdniową. Długość to 48,7 km. Ślad drogi pokrywa się z wybudowanym w 1937 roku fragmentem Berlinki, czyli drogi planowanej jako połączenie Berlina z Królewcem. W trakcie jazdy samochodem można cały czas podziwiać pozostałości wybudowanej przez Niemców drogi betonowej. Ostatnią drogą ekspresową w całości wykonaną w północno-wschodniej Polsce jest S51 łącząca Olsztynek z Olsztynem. Długość drogi to 34,2 km, przy czym odcinek drogi od węzła Olsztyn Południe do węzła Olsztyn Wschód, będący południową i wschodnią obwodnicą Olsztyna, ma wspólny przebieg z drogą ekspresową S16. Oprócz całkowicie wykonanych dróg ekspresowych są jeszcze te, które wykonane są jedynie częściowo. Takimi drogami są Droga ekspresowa S5, gdzie można już korzystać z fragmentu drogi będącej obwodnicą Ostródy od wsi Ornowo do węzła Ostróda Południe. Odcinek ten nie jest jeszcze oznaczony jako droga ekspresowa, ale zmieni się to po wybudowaniu sąsiedniego odcinka Wirwajdy-Ornowo, którego planowane zakończenie prac nastąpi w 2023 roku. Docelowo do wykonania pozostanie około 90 km całkowicie nowej drogi ekspresowej S5 od Wirwajd do Grudziądza, gdzie S5 połączy się z autostradą A1. Ślad nowej drogi będzie mniej więcej pokrywał się z obecną drogą krajową nr 16, jednak ostateczny ślad nie został jeszcze określony. Droga ekspresowa S7 wybudowana została w całości w województwie pomorskim i warmińsko-mazurskim. Wykonano także obwodnicę Płońska i odcinek Zakroczym-Czosnów. Aktualnie trwają intensywne prace budowlane na odcinku od Napierek, czyli granica województwa warmińsko-mazurskiego z mazowieckim, do obwodnicy Płońska. Odcinek Napierki-Mława ma zostać udostępniony kierowcom w 2022 roku, natomiast odcinek od Mławy do obwodnicy Płońska ma być przejezdny do końca tego roku.
Na odcinku S7 od obwodnicy z Płońska do Zakroczymia trwają prace projektowe. Odcinek ten ma zostać udostępniony kierowcom w roku 2025. Będzie to droga z trzema pasami ruchu w każdą stronę. Na istniejącej drodze ekspresowej Zakroczym-Czosnów trwa również projektowanie i droga ta zostanie przebudowana i poszerzona do trzech pasów ruchu. Prace mają zakończyć się pod koniec 2023 roku. Docelowo, po wszystkich tych pracach pozostanie do wykonania chyba najbardziej wyczekiwany odcinek S7 od Czosnowa do węzła Warszawa Północ na połączeniu z S8 długości około 22 km. Termin realizacji niestety nie jest jeszcze znany. Omówię teraz sytuację na drodze ekspresowej S16. Budowa S16 ciągnie się niemiłosiernie, aktualnie udostępniona jest kierowcom na odcinkach Olsztyn Południe, Olsztyn Wschód, jako wspomniana już południowo-wschodnia obwodnica Olsztyna, Barczewo-Biskupiec, ten odcinek nie jest oznaczony jako droga ekspresowa, poza wykonanymi docelowymi węzłami jest drogą jednojezdniową. Biskupiec-Borki Wielkie, odcinek mimo posiadania dwóch jezdni nie jest oznaczony jako droga ekspresowa, ma to się zmienić, gdy zakończy się praca na odcinku Borki Wielkie-Mrągowo, czyli w roku 2023. Ełk Zachód, Ełk Północ. Odcinek ten również posiada dwie jezdnie, ale również nie jest oznaczony jako droga ekspresowa. Aktualnie prowadzone są prace drogowe na dwóch odcinkach S16. Borki Wielkie Mrągowo długości 13 km, planowane zakończenie prac w roku 2023 oraz Ełk Północ, Ełk Wschód długości 3,4 km. Planowane zakończenie prac w połowie 2022 roku. Aby S16 mogła połączyć Olsztyn z Ełkiem, pozostaną w przyszłości do wykonania dwa odcinki. Około 105-kilometrowy odcinek pomiędzy Mrągowem a Ełkiem. Dalszy przebieg S16 z Ełku do Białegostoku nie jest jeszcze znany. Brane pod uwagę są dwie wersje. Albo z Ełku przez Osowiec do węzła Dobrzyniewo koło Białegostoku lub z Ełku przez Augustów do Białegostoku. Kolejną, częściowo wybudowaną drogą jest droga ekspresowa S19 i jej krótki, 4-kilometrowy jednojezdniowy fragment będący obwodnicą Wasilkowa. Odcinek ten również nie jest jeszcze oznaczony jako droga ekspresowa. Pierwotnie ślad drogi ekspresowej S19 od Białegostoku do Sokółki i dalej do Kuźnicy na granicy z Białorusią miał biec przez Knyszyn i Korycin. Jednak ostatnio Generalna Dyrekcja zmieniła zdanie i możliwe, że do dalszej analizy będzie brany odcinek S19 z Białegostoku do Sokółki przez Wasilków. We wniosku o decyzję środowiskową jako preferowany wariant został wskazany właśnie odcinek po starodrożu.
Poza wspomnianym odcinkiem S19 podpisano już umowy na projekt i budowę S19 na odcinku od Sokółki do granicy państwa w Kuźnicy z Białorusią. Drugim odcinkiem, gdzie podpisano już umowy na projekt i budowę, znajduje się pomiędzy Krynicami, jest to wieś przy drodze nr 65 na północny zachód od Białegostoku, do wsi Malewice, która znajduje się około 20 km na północ od Siemiatycz, z wyłączeniem odcinka Bielsk Podlaski-Boćki. Odcinki te mają zostać zrealizowane do roku 2024. Na odcinku od Malewic do Chlebczyna, jest to granica województwa podlaskiego z mazowieckim, trwa przetarg na projekt i budowę. Ostatnią, chronologicznie częściowo wybudowaną drogą ekspresową w północno-wschodniej Polsce jest droga S61. Aktualnie do dyspozycji kierowców udostępniono trzy odcinki. Śniadowo-Łomża Południe długości 17 km, Kolno-Szczuczyn długości 42,4 km oraz Raczki Suwałki Północ długości 25,8 km. Aktualnie w budowie są następujące odcinki drogi S61. Łomża Południe, Łomża Zachód, Szczuczyn Ełk Południe, Ełk Południe Wysokie. Prace na tych trzech wymienionych odcinkach mają zostać zakończone w przyszłym roku. Wysokie Raczki, ten odcinek ma być ukończony pod koniec tego roku, oraz od węzła Suwałki Północ do Budziska, czyli granicy z Litwą. Odcinek ten ma zostać udostępniony kierowcom pod koniec 2022 roku. Dodatkowo w fazie projektowej znajduje się odcinek Podborze, czyli okolice Ostrowi Mazowieckiej, do Śniadowa. Realizację tego odcinka przewidziano do 2023 roku. Na połączeniu S61 z S8 po wschodniej stronie Ostrowi Mazowieckiej zaprojektowany został bardzo ciekawy węzeł. Ostatnim odcinkiem drogi ekspresowej S61, jaki pozostanie do realizacji, usytuowany jest pomiędzy węzłami Łomża Zachód i węzłem Kolno. Tutaj trwa dopiero przetarg na zaprojektowanie i budowę tego odcinka. Północno-wschodnia Polska to region piękny krajobrazowo, często nieskażony ludzką działalnością. Znajduje się tutaj wiele naturalnych jezior, rzek, lasów, puszcz będących terenami chronionymi i obszarami Natura 2000. Z tych też powodów budowa dróg w tak dziewiczym rejonie przysparza sporo problemów. Przykładem może być droga ekspresowa S16.
Droga na odcinku Mrągowo-Ełk przebiegać ma przez trzy jeziora, m.in. w miejscowości Mikołajki nad jeziorem Tałty. Odcinek S16 Ełk-Knyszyn również wywołuje kontrowersje, ponieważ część tego odcinka ma przebiegać przez Biebrzański Park Narodowy, będący obszarem chronionym Natura 2000. Niezwykle trudno jest w takich warunkach wyznaczyć trasy dróg ekspresowych, lecz mam nadzieję, że w końcu zostanie osiągnięty kompromis zadowalający zarówno ekologów, jak i kierowców. Patrząc na docelowy układ dróg ekspresowych w Polsce, od razu widać nowy szlak transportowy pomiędzy Litwą a Warszawą i dalej innymi miastami w Polsce i krajami Europy. Droga ekspresowa S61 w połączeniu z S8 pozwoli znacząco usprawnić ruch drogowy w tej części kraju. Z kolei droga ekspresowa S19 wraz z odcinkiem S16 i S61 będzie w przyszłości częścią nowego szlaku drogowego zwanego ViaCarpatia, prowadzącego od północy z Kłajpedy na Litwie aż do Salonik w Grecji. Będzie tu także trzeci szlak drogowy, o którym nie każdy pewnie wie. Gdy, miejmy nadzieję, zostanie ukończona droga ekspresowa S16 z Ełku do Olsztyna oraz droga ekspresowa S5 z Ostródy do Grudziądza, to drogi te umożliwią bardzo sprawną komunikację z kierunku północno-wschodniego w kierunku zachodnim. Jadąc od strony Suwałk i Ełku na zachód drogami S61, S16, S51, S7, S5 i A2 będziemy mieć doskonałą alternatywę zapewniającą ominięcie korkującej się Warszawy i jej okolic. Ten nowy szlak tranzytowy z Litwy do Niemiec przebiegać będzie przez takie miasta jak Suwałki, Ełk, Olsztyn, Grudziądz, Bydgoszcz i Poznań. Wklejam grafikę pokazującą, jak w obecnej chwili przedstawia się ruch tranzytowy w Polsce. Jak widać, główny kierunek tranzytowy w Polsce prowadzi właśnie z Budziska, gdzie jest granica z Litwą, do Świecka, gdzie jest granica z Niemcami. Czy po oddaniu S16 i S5 ruch tranzytowy znacznie spadnie m.in. z S8 i A2, a pojawi się tutaj? Jest to bardzo prawdopodobne. Natomiast czy droga taka zniszczy piękne walory Warmii i Mazur? Według mnie nie, ale zapraszam do merytorycznej dyskusji. To wszystko na temat istniejących i planowanych dróg ekspresowych w północno-wschodniej Polsce. Dziękuję Szymonowi oraz Igorowi za pomoc w realizacji filmu. Jeśli spodobał Ci się mój film, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oraz napisz komentarz, co Ci się podobało lub nie. Dzięki.